Hej, tu Małgorzata Wilkowska, czyli Dietoświat. Dzisiaj przygotowałam dla Was przepis z kuchni niemieckiej i to będzie słynna sałatka ziemniaczana, czyli Kartoffelsalat. W poprzednim odcinku opowiedziałam Wam, czym charakteryzuje się kuchnia niemiecka, jakie pokarmy mają szczególne zastosowanie, z czego najczęściej się korzysta, jakie są specyficzne dania. Mam nadzieję, że już oglądaliście i wyciągnęliście dla tego, z tego materiału dla siebie wiedzę. A dzisiaj mam dla Was przepis. E, Także jak wspominałam, jest to sałatka ziemniaczana Kartoffelsalat i ogólnie w niemieckiej tradycyjnej wersji podaje się ją z mięsem. Ja zrobiłam wersję ala roślinną. E, Nie jest to w pełni roślinna, ponieważ użyłam tutaj majonezu i jogurtu naturalnego, ale no, pominęliśmy mięso. Od razu ostrzegam, że tym osobom, które sałatkę niemiecką ziemniaczaną jadły w Niemczech, może się kojarzyć, że co to w ogóle jest, nie przypominającego w ogóle same to specyficzne danie. Mój narzeczony właśnie powiedział, że on na słynnym markecie w Bawarii jadł sałatkę niemiecką i moja nie jest do końca, wyglądem nie przypomina, ale jak zawsze przypominam, jest to moja improwizacja, moja inspiracja. I tak, tutaj, aby zastąpić mięso, ja użyłam tofu i papryki wędzonej, która fajnie imituje smak mięsa. Uwaga, podaję składniki, więc jeśli macie coś do zapisania, to zapisujcie, a jeśli nie, to na końcu na planszach będę jeszcze dokładnie podany przepis. A więc tak, na cztery porcje potrzebujemy około jednego kilograma ziemniaków. Najlepiej jest kupić takie sałat-, sałatkowe typowo ziemniaki. W Biedronce czy w Lidlu na pewno są one dostępne. Dalej potrzebujemy dwa opakowania tofu. Ja użyłam tofu wędzonego. I tak, ogórki kiszone około dziesięciu, dwie cebule czerwone i sos. Teraz jeśli chodzi o sos, to potrzebujemy około czterech łyżek jogurtu naturalnego, dwie łyżki majonezu, łyżeczka musztardy, posiekany drobno koperek, majeranek i teraz tak samo przyprawy sól, pieprz, papryka wędzona. Jeszcze tylko przypomnę, że jeśli chodzi o tofu, to ja, aby one przypominało bardziej smakiem mięso, e, opanierowałam je w papryce wędzonej i obsmażyłam na łyżce z oliwy z oliwek. Przygotowanie jest banalne, ziemniaki najlepiej jest ugotować na parze w całości. Następnie możemy je pokroić. Ja wolałam, żeby one nie zrobiły się z nich taka paćka, więc po prostu pozostawiałam je w całości. Kroimy ogórki, kroimy cebulę, yy, uprzednio kroimy na kawałeczki tofu, panierujemy, tak jak już mówiłam, w papryce wędzonej i podsmażamy krótko na oliwie z oliwek, a składniki sosu mieszamy i mamy taki fajny sos, który na pewno będzie fajnym połączeniem z tą sałatką i jej składnikami. Jedna porcja takiej sałatki to około czterysta sześćdziesiąt kilokalorii i tutaj w przeciwieństwie do tradycyjnej sałatki ziemniaczanej oszczędzamy na tłuszczach nasyconych.
E, przy okazji dostarczamy białko roślinne dzięki tofu. Jak widzicie, przepis jest bardzo prosty, także jest do przygotowania praktycznie dla każdego. Niepotrzebne tu są specjalne umiejętności kulinarne. Składniki też nie są drogie, także to będzie fajny pomysł na posiłek na weekend czy też na dzień powszedni. Ja dziękuję Wam za to, że mnie oglądacie. Dziękuję Wam za ten odcinek i dziękuję za obecność. Mam nadzieję, że tą sałatkę przygotujecie w domu. Żegnam się z Wami jak zwykle. Pamiętajcie o subach, o lajkach, o posyłaniu filmów w świat. I następnym razem widzimy się przy okazji następnej kuchni orientalnej, czyli koreańskiej. Trzymajcie się, cześć!